Cześć kochani, witam Was bardzo w drugim odcinku na temat żywej wody. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć sporo różnych ciekawych informacji, żeby Was jeszcze bardziej zachęcić do zastanowienia się nad jaką wodą warto by było pomyśleć, ale od razu mówię, że żywą wodą i taką żywą wodę warto by było mieć w swoim domu. Wspomniałam w ostatnim odcinku, co to jest ta żywa woda, co to jest martwa woda, co to jest jakaś strukturalna woda. <laughs> A dzisiaj jeszcze troszeczkę opowiem również i o tym, jak i o pewnych szczegółach, które uważam, że są ważne, a nie zdążyłam o nich opowiedzieć wcześniej. Cóż mogę powiedzieć? Mogę szybciutko powiedzieć, że firma Harmony H2O podaje 7 kroków, 7 unikalnych takich informacji o wodzie wzorcowej. Oczywiście już wiecie, co to jest ta woda wzorcowa, więc chyba się nie muszę powtarzać. I ta woda wzorcowa to jest woda na naszej planecie, która jest po prostu przede wszystkim, musicie pamiętać, niezniszczalna. To woda, która ma zdolność naprawiania wody słodkiej i wody słonej. To woda, która zapobiega tworzeniu się błędów w DNA. Co jeszcze? Woda wzorcowa to woda, która reaguje na każdego rodzaju człowieka, słuchajcie, indywidualnie. To woda o niespotykalnej, silnej energii życia i to woda, która również ratuje życie i pomaga ludziom, leczy ich. Cóż jeszcze? To woda, która przywraca życie tak zwanej martwej wodzie. Więc woda wzorcowa to podstawa. Sami nie jesteście w stanie jej zrobić, ale możecie po prostu kupić tak zwany wzorzec wody wzorcowej, który jak będziecie mieli, będziecie mogli we własnym domu stworzyć dla siebie wodę żywą z własnej oczyszczonej wody, ale oczywiście trzeba mieć filtr, żeby zastosować jak najbardziej wspaniałą wodę, jaką tylko macie, jak najbardziej czystą, bo wtedy uzyskacie jak największy efekt. No cóż, i taką właśnie cudowną technologią ta firma się chwali, o której będziecie mogli poczytać więcej na internecie. Także wiecie już, co to jest ta woda wzorcowa, że to jest woda pod względem struktury i jej regularności, która zawiera aż 100% ortoklastów, co czyni ją tak zwaną niezniszczalną. Przypominam Wam o tym, dlatego warto o tym wiedzieć. Może powiem tak szybciutko, bo tego nie powiedziałam, co to są w ogóle te ostro i paraklasty, bo ja tutaj o tej wodzie wzorcowej mówię w ortoklastach, paraklastach i tak dalej, a może nie wiecie, o co chodzi.
To rosyjscy naukowcy w 2006 roku odkryli w wodzie w stanie płynnym właśnie molekuły orto i paraklastów. Orto się poruszają, a paraklastry są stałe. To właśnie proporcja między orto i paraklastrami jest odpowiedzialna za życie, kochani, w wodzie i chodzi tu głównie o przewagę tych orto. Dla przykładu właśnie, jak wspominałam, że woda z kranu ma około 3 do 5 ortoklastrów, natomiast woda uzdatniana technologią Living Water Technology dostosowuje się i odprowadza wodę do stanu, czy też doprowadza wodę do stanu 60% ortoklastrów. Dodatkowe, kochani, zakroplenie bezpośrednio wodą wzorcową, na przykład 7 kropel na 1 litr wody, doprowadza wodę do poziomu aż 90 orto. I na takiej właśnie zasadzie pracuje aktywator wody Royal, ale to już zupełnie coś innego. Jak firmy będą chciały uzdatniać taką wodę, to mogą taki aktywator po prostu sobie zakupić. Chciałabym jeszcze powiedzieć i jakby zaznaczyć, o co chodzi na przykład z toksynami w wodzie, bo możecie zadać takie pytanie, czy w tej wodzie żywej są te toksyny i jak to w ogóle wygląda. Woda żywa ma wiele zadziwiających w ogóle cech, oprócz tego, że wyręcza nas w doborze pH czy potencjale redoks, potrafi jeszcze wypierać toksyny z organizmu. Nie wiem, czy wspomniałam to w pierwszym odcinku, bo to jest bardzo ważne, że woda żywa, kochani, wypiera toksyny z organizmu, co jest fenomenalne. Mechanizm ten nie jest do końca poznany, ale może wynikać ze zdolności wody aktywnej do samoczyszczenia. No właśnie. Tak jak potrafi usunąć na przykład gaz, tak samo woda potrafi też żywa usunąć wszelkie związki jej obce i obce naszemu, kochani, organizmowi. Dzięki temu nasz organizm funkcjonuje dużo lepiej, nie traci energii przede wszystkim na walkę z truciznami i dłużej będziemy mogli zachowywać, jakby to powiedzieć, młodość i sprawność. Jeśli chodzi natomiast o replikację DNA, woda żywa odpowiada również za jedną z najbardziej istotnych dla organizmu, kochani, człowieka funkcji. Zapobiega błędom podczas replikacji DNA, która jest częstą przyczyną powstawania różnego rodzaju, kochani, nowotworów. Jeśli natomiast chodzi o plastykę wody, możecie zwrócić uwagę na plastykę wody, na przykład wodę z kranu, jak wlewacie z jakiegoś naczynia wolnym strumieniem, rwie, ta woda się tak jakby rwie. Ta sama na przykład woda wylewana takim samym strumieniem poprzez na przykład aktywny kubek, który możecie kupić od tej firmy z cudowną zawartością w środku, który będzie aktywował wodę i ta woda już nie będzie taka porywista, rwista, nie wiem jak to określić, będzie się wylewała takim bardziej równiejszym strumieniem i to też można po prostu zauważyć. Chciałabym właśnie teraz może powiedzieć o kilku produktach, które kupiłam z tej firmy, przede wszystkim o kubku, który się nazywa aktywnym kubkiem i ten aktywny kubek, kochani, to nie jest filtr i tutaj już chciałabym Was wyprowadzić z błędu. Kubek zmienia w ogóle strukturę wody na najbardziej dla nas korzystną strukturę heksogenalną. Natomiast nie filtruje i nie oczyszcza wody, żeby to było jasne. W przypadku zanieczyszczeń mechanicznych można zawsze zastosować dowolny dwu- lub trzyelementowy prosty po prostu filtr węglowy i mechaniczny i nie ma problemu. Jak to w ogóle działa, skoro nie ma bezpośredniego kontaktu, kochani, z wodą? Już Wam tłumaczę. Woda wzorcowa, która jest w środku kubka, ma bardzo wysoki poziom wibracji, co powoduje, że ścianki metalowego kubka, czy też podstawki, czy też kuli, które możecie zakupić, nie są dla niej żadną przeszkodą, aby uzdatniać z kolei inną wodę. I na przykład, czy można w takim kubku parzyć kawę, herbatę i tak dalej. Już od razu mówię, nie można w nim parzyć kawy ani zalewać wrzątkiem. Można natomiast uzdatniać wodę kubkiem lub podstawką, czy też kulą, wlać ją do po prostu czajnika i zwyczajnie zagotować i później sobie zrobić kawę czy herbatę. No cóż, co może zaburzać działanie takiego kubka? W instrukcji firmy zalecane jest trzymanie takiego produktu z dala od telefonów komórkowych, kuchenek mikrofalowych i temu podobnych. Piszą to jedynie z troską, aby po prostu ich produkt działał zawsze długo, bowiem silne pole elektromagnetyczne, kochani, jedynie zaburza działanie takiego kubka, kuli czy też podstawki na 30 minut, więc nie ma tragedii. Jakieś tam były pytania, czy skanery na lotnisku, jak się przewozi ten kubek, podstawkę czy tą kulę, mają na nią wpływ, więc firma odpowiedziała, że nie ma ją wpływu. Cóż jeszcze? Po wlaniu wody do w ogóle aktywnego kubka, struktura jej naprawia się w ciągu 15 sekund, słuchajcie, więc to bardzo szybko, a po wlaniu wody, po wylaniu wody z kubka, woda żywa utrzymuje się tak po 14 godzinach, tak 98% było podane, po 24 godzinach 85%, a po 48 godzinach jest jej około 75%, po 6 godzinach firma podaje, że 64%, a po 16 godzinach utrzymuje się 37%, więc uważam, że najlepiej taką wodę pić od razu, wtedy jest najzdrowsza i najwspanialsza.
Jak możecie sprawdzić w ogóle, że produkty tej firmy Harmony H2O w ogóle działają i wytwarza się naprawdę z tej wody wzorcowej woda żywa? Po wlaniu na przykład wody do aktywnego kubka struktura jej naprawia się, jak już wspomniałam, w ciągu 15 sekund. I można wtedy tą wodę, która już jest gotową, na przykład podlewać kwiatki. I wtedy widzicie, jak te kwiatki szybko rosną. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Różnica pomiędzy aktywnymi podstawkami, ta firma ma dwie podstawki, małą i dużą. To mała podstawka przetwarza, zmienia wodę na wodę żywą w ciągu 15, kochani, sekund i uzdatnia 250 ml wody. Natomiast duża podstawka, z tego co wiem, to w 15 sekund uzdatnia aż 500 ml wody, dlatego mała jest po prostu wygodna moim zdaniem w transporcie. Cóż jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Kubek aktywny w ogóle działa o tą technologię żywej wody Living Water Technology. Wykorzystuje w pełni energię, kochani, natury, oddziałując specjalnie opracowaną wodą wzorcową, znajdującą się właśnie wewnątrz podwójnej ściany tego kubka. I to jest takie najważniejsze. I kubek ożywia, czyli przywraca naturalną strukturę wszelkiego, kochani, rodzaju płynom, które zostają do niego wlane, jak woda czy też soki. Zalecany jest w szczególności do picia wody, kochani. No i czas potrzebny, jak wspomniałam, do aktywacji tej wody to jest 15 sekund, więc to jest bardzo szybko. Picie żywej wody wzmacnia, kochani, pamięć, pozwala uniknąć wielu chorobom, wzmacnia psychofizyczne zdolności człowieka, a woda taka znacznie lepiej nasyca biomolekuły organizmu oraz, kochani, aktywuje i reaguje ze składnikami biologicznymi i różnymi minerałami naszego ciała. Zastosowanie, które podają w ulotce, to przede wszystkim picie wody oraz innych napojów spożywczych, przygotowanie posiłków, czyli zup, soków, kompotów, sosów, jakiś tam etc. Przygotowanie na przykład naparów ziołowych z tej wody żywej, wzmacnianie ziół, ponieważ ta woda żywa będzie wzmacniać działanie ziół. Wspomniałam wcześniej, że można nią podlewać rośliny i te rośliny szybciej rosną. Naprawdę sprawdziłam to i tak jest. No i oczywiście można wykorzystywać tą wodę żywą do mycia produktów spożywczych. Zmiany, które zachodzą, kochani, w organizmie według profesora Mushia Jihona, na skutek picia strukturyzowanej wody Jej wpływ na różnego rodzaju dolegliwości, choroby oraz inne zalety są, kochani, następujące. Podaje on, że następuje polepszenie zdolności przenoszenia tlenu i substancji odżywczych do komórek oraz usuwanie substancji odpadkowych z komórek, co jest bardzo ważne. Poprawia utlenianie krwi, stabilizuje funkcję serca, zapobiega błędom podczas replikacji DNA. Woda heksogenalna jest głównym źródłem energii wszelkich organów. Jest to, kochani, szczególnie istotne dla zapewnienia, powiedziałabym, wysokiej wydajności i wydolności fizycznej przy wykonywaniu na przykład ciężkich prac fizycznych czy podczas uprawiania, kochani, sportów wyczynowych. Co jeszcze? Następuje polepszenie wchłaniania składników odżywczych, zwiększenie mocy układu immunologicznego, co jest bardzo ważne. Woda żywa ulepsza polepsza hydrację, czyli otaczanie substancji przez molekuły wody, przez to lepsze jest rozpuszczanie i wchłanianie różnych substancji do organizmów, co jest bardzo ważne. Woda żywa również poprawia wzrost odporności organizmu na choroby, ponieważ większość chorób wiąże się z chronicznym odwodnieniem, niestety. Przeciwdziałanie wysuszaniu skóry, trądzikowi, łuszczycy, powstawaniu zmarszczek. Ta woda się również do tego przyczynia. Przeciwdziałanie, kochani, zaparciom i polepszenie oczyszczenia jelita grubego ze złogów poprzez ich lepsze rozpuszczanie i wymywanie. Do tego jeszcze przeciwdziałanie powstawaniu złego cholesterolu i odkładanie się produktów jego utleniania na ściankach naczyń krwionośnych, czyli problemy z cholesterolem powstają w dużej mierze w bazie oczywiście utajnionego procesu odwodnienia organizmu, gdybyście nie wiedzieli. Woda żywa jeszcze pomaga i zmniejsza wysokie poziomy cholesterolu i wysokie ciśnienie krwi. Najprawdopodobniej jeden z najważniejszych, kochani, czynników sprzyjających zmniejszaniu masy ciała przeciwdziała właśnie otyłości. Każdy program dotyczący w ogóle odchudzania powinien bazować moim zdaniem na piciu strukturyzowanej wody żywej. Brak zaopatrzenia organizmu w heksogenalną wodę przyczynia się do wzrostu, kochani, właśnie tkanki tłuszczowej oraz do zmieniania się jej w zbiornik toksyn i kwaśnych odpadów prowadzących do oczywiście powstawania celulitu, a woda żywa w tym pomaga. Oczywiście zagalopowałam się i czas mi się kończy, dlatego będzie trzecia część, na którą Was serdecznie zapraszam. Do usłyszonka, gdzie dowiecie się jeszcze więcej. Papatki, cześć!